Dudek, księgarnia Globtrotera kropka p l. Dzień dobry. Jesteśmy na Malcie, to widać, właściwie zaraz będzie widać, przy okazji testowania w praktyce naszego najnowszego przewodnika po, właśnie po Malcie. Postanowiłem powiedzieć kilka słów o naszej poprzedniej publikacji, czyli przewodniku po Armenii. Armenia, przewodnik Globtrotera, mam nadzieję, że to będzie widać. Dosyć gruba książka, dwieście pięćdziesiąt stron, praktyczna, nieźle napisana i na pewno najdokładniejsza z dotychczas wydanych publikacji po Armenii. Z drugich nowości, właściwie z innych nowości, w naszym wydawnictwie Globtrotera zaczną ukazywać się niedługo systematycznie mapy i plany miast. Pierwsze dwa plany miast są już niemal gotowe, a na pewno wzbudzą duże zainteresowanie, ponieważ będą po miastach, po których dotychczas nie ma tego typu publikacji. Wypatrujcie szczegółów jak zwykle w zapowiedziach. A my wracamy do sprawdzania przewodnika turystycznego po Valletcie w praktyce. Krótki rzut oka na miasto. Przechodzimy niestety przez niezbyt ładny mur i za chwilę pokaże się widok z górnych ogrodów w Valletcie. Miejsce oblegane przez turystów. Wierzcie, że nie jest łatwo tutaj znaleźć miejsce, aby pokazać coś poza ludźmi.